Siemka, witam Was bardzo serdecznie w następnym filmiku, tym razem w grze Mortyr trzy Operacja Sztorm. Zaczynamy grę. Nowa gra. Powiedzmy, że średni poziom trudności.
France. Intelligence reports have determined the current location of Joseph Goebbels. He resides in a villa on the outskirts of Vervins. You will be parachuted into the fields around town. Your mission is to make your way through Vervins and meet our informer, who is waiting for you in one of the buildings on the other side of town. Be careful. Vervins is controlled by Nazis who are determined to protect Goebbels from assassination.
Okej, misja pod tytułem Na tyłach wroga. Zaczynamy. A jeszcze jedna scenka. Rozpiździł się nam samolot. Okej, nie wiem w jaki sposób, ale znalazłem się właśnie w tym miejscu. Naciśnij space, aby skończyć. C, aby ukucnąć. Okej, będę pamiętał. Naciśnij space, aby iść powoli. Hmm. Jeszcze szybciej biegnę, a nie powoli. Na ekranie będę... Z tym F to wyszło wtedy, jak już otworzyłem te drzwi właśnie. No ciekawe, póki co żadnego wroga nie widać.
<clears throat> Kiedy pojawia się na ekranie odpowiednia ikona, krótko drzwi kopniakiem. Kontrolem. No ale to... Oj, to jeden chuj. Czy może kiedy? Po cichu lub kopniakiem. No, czy ja wiem.
Sieh nach, was das war.
Gówno. Tylko zobaczę tutaj co jest. O, kuchnia. Mógłbym sobie coś zeżreć. Tutaj chyba nikogo nie ma. Naciśnij, aby skoncentrować.
Ja, Sir.
Dobra. Ciekawe, ta broń jest z tłumikiem, bo tak śmiesznie. Tu zamknięte. Okej. Kontrol, walka wręcz. Yy. Aha, mogę mieć tyle broni. To uderzenie, bo ja nie nagrywam tego, ale jest identyczne jak Terrorist Takedown dwa. Identyczne. Zresztą ta gra w ogóle przypomina bardzo właśnie te Terrorist Takedown. Póki co mamy puste. O, ty pomieszczenie! Jak się czaił. Z sypialni wyszedł. Kurczę, blade. Na razie nie jest źle. Cisza, spokój. Ten się tylko gapił na mnie. Na chuj on tutaj był, to ja nie wiem. Okej, drzwi się same zamykają.
Ich sehe ihn.
O, o, o. Dobra, dwóch na raz. Że tutaj wlecimy. Tutaj oczywiście pusto, tak jakby to jest hotel czy coś w tym stylu. Hotel, motel. Okej, amunicja zawsze się przyda.
Jedne drzwi otwarte, drugie zamknięte. Ty, nie strasz mnie.
Das sollten wir uns ansehen.
Siurku jeden. Ciekawe, czy za pomocą G? Tak. Pięknie. Jak rzuciłem granat, to wychodzi samouczek. Weź, rzuć granat za pomocą przycisku G. Dzięki. Śmiesznie, schował się tu, a jest tutaj. Chyba że jeszcze jeden jest. Nie. Okej. Okay. Od razu powiem, że tak jak w poprzednich seriach, to będzie na jednym odcinku jedna misja. Nieważne ile będzie trwała, ale właśnie tak planuję. Może zapiszę coś. Tutaj jakby co, to inna osoba grała. Ja nie spoilerowałem. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda. A więc jakby co, to nie ja. O lol. Skurkowaniec. Zasraniec jeden. Ten już leży? Ten upity może. O skurkowaniec. Nachlany był. Że tak powiem, zaliczył zgona. Dosłownie. Zapisywanie w punkcie kontrolnym. No, tak samo jak Terrorist Takedown dwa. A jeszcze mam część trzecią, ale... Ale, ale. Albo nagram, albo i nie nagram. I tak mam dużo serii jeszcze w nazadrzu. Oto skurwielek jeden. Nie zorientowałem się, że granat mi rzucił. Dobra. Wciśnij dowolny klawisz. Sporo ich tak było. Ogólnie to już mam mało amunicji. Może zmienię sobie broń i może teraz... Kurwa. Dobra, uciekaj. Ała! Wszystko się wyjebało. No, jestem na średnim poziomie. Dostałem raz i od razu czerwono przed oczami. Może zmienię. Nie wiem, bo oni dość często mają to broń. Więc może lepiej jakbym miał tamto.
Okej. Dobrze nam idzie, fajnie. Pierwszy raz gram w tę grę, no i jest fajna. Mi tam się podoba. O, właśnie, tak jak mówiłem. Mamy sporo tej broni. Nie wiem, jak ona tutaj się sprawuje. Gdy grałem na konsoli P S dwa, którą jeszcze mam. Tak planowałem, żeby kiedyś coś nagrać z PlayStation dwa, a może kiedyś to zrobię. No i tamta broń się spisywała dość dobrze. Tutaj jakieś balkony widzę. Co to było? Ty skubańcu. Ciekawe, czy nad głową ich nie ma. Dobra, pobiegnę tutaj szybko. Nie, chyba nie widać nikogo. Bo jestem ślepy. Jakieś drzwi, wszystko przeglądamy, czy coś jest otwarte, czy nie. Tutaj jest otwarte, a tutaj zamknięte. To lecimy tutaj. Może wpierw na górę. Nie strasz mnie.
Sollten wir uns ansehen.
Ty, Mendo. Nie no, chyba teraz tak mi się wydaje, że strzelił raz, ale od razu takie mroczki przed oczami. Patrz tam, skubaniec. Dobra.
Sieh nach, was das war.
Stoi tutaj. Chuj ci w dupę. Ła! To był zły pomysł. Jezu, co tam się dzieje? Broni nie widać. Tak, już broń tutaj jest. U. Nic tu nie ma? Czyli trzeba na dół grzać. Zamknij te drzwi. A nie, tu jeszcze jest na górę. Aha, no czyli jednak na dół. Dobra, może zapiszę na wszelki wypadek. Zamknięte, zamknięte. Otwarte. A, to stąd przyleciałem. To lecimy jeszcze.
Das sollten wir uns ansehen.
No kurwa. Lepiej to sprawdzić.
A widzisz. Tędy. Ty, Mendo. Dobrze, że oni tak bardzo nie są rozgarnięci. Leżą co chwilę. Tu zamknięte. Znowu lecimy na górę wpierw. Tu zamknięte, tu zamknięte, czyli na dół. Tu otwarte i tu otwarte. Tu jest tylko jakiś magazyn. Tu jest magazyn. Aha, dobra, jest kratka jakaś. Misja dość długa, już spoglądam. trzynaście minut, no okej. Dobra, ja chcę tam wejść. Czy ja mogę tutaj wejść? Coś mu nie pasuje. I chuj wam w dupę. Dobra, czekajcie. Czytam grę. Może coś to pomoże. O ja jebie. No jeszcze nie tutaj biegnę. Skurwysyn jeden znowu, no. Gówno słyszał. Jeszcze raz zapisywanie, Boże. Ja mogłem wczytać punkt kontrolny. Dlaczego przez tę kratę nie mogłem przejść? No brawo, kurde.
Slowly.
X latarka.
No ja tu wszystko widzę, więc wiesz. Tu gdzieś w kiblu musi być. Tak coś czuję. Albo i nie.
Da ist er!
O kurwa, granat, granat, granat! O ty skurkowancie. Fajnie krzyczał. Mój Boże, to granat. Wycykam się. Tutaj nie ma nic.
You should eat quicker.
Trzeba było coś tam, kurwa, no byście...
They broke the glass. Bastard.
Tak, tak. Nie zdążę przeczytać, o co im chodzi nawet. Wejdź przez okno do budynku.
Hmm, I should be able to climb to that window.
Aha, to ja gadam, tak, super. Ja pierdzielę.
Jetzt könnte ich etwas Leckeres.
Lara Croft. Tomb Raider. siedemnaście minut i ja pierdyle. Coś czuję, że to każda taka misja będzie dość długa. No i teraz najlepiej to odpoczywać chyba, bo myślę, że jakbym teraz drugi raz dostał, to, że tak powiem, bym leżał. Zamknięte, tutaj nie ma nic. Rite jakieś.
Ich sehe.
Okej, nie ma ciebie. Gościu. Tutaj mamy pusto. Ała. Co to? Aha. Czy to koniec? Tak, dobra. No, dość długa misja.
Intelligence update.
dwadzieścia minut.
Our informer has been.
Okej. Yy, dobra, dobra, dobra. No dobra, dzięki za oglądanie. W następnym odcinku będzie kolejna misja. Jeżeli filmik Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę. No to i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!